Na czym ta zabawa polega i kto się w to bawi?
Bawi się w to każdy chętny, nie ma żadnego limitu wiekowego ani ograniczeń płci. Mówimy, że marker strzela tak samo. Na pewno nie jest to wojna. Jest to rozgrywka sportowa. Akurat dzisiaj gramy w formacie trzy men, czyli w drużynach trzyosobowych. Oparty regulamin jest na zasadach europejskich. Przyjechał do nas właściwie z Niemiec. Są organizacje, które tym wszystkim zarządzają. Gramy z regulaminem P B F-a.
To, że obok jest kobieta, świadczy o tym, że to nie jest tylko zabawa tak dla, dla chłopców. Żebym tak nie czuła się totalnie bezbronna. Czy mogłabyś mi zaprezentować, jak się obsługuje ten, ten sprzęt?
Oczywiście. Jest to elektroniczny marker paintballowy na sprężone powietrze, które znajduje się tutaj w butli. E, Tutaj mamy loader na kulki, gdzie dosypujemy kulki. Jak widać, są akurat załadowane. E, Musimy to, wiadomo, włączyć. Zasada bezpieczeństwa nakazuje zawsze pomiędzy grami i poza polem mieć założony tak zwany barrel bag dla bezpieczeństwa, żeby po prostu nie, nie strzelić kogoś, nie zrobić krzywdy. W momencie, kiedy chcemy już grać, ściągamy to, włączamy sprzęt, no i strzelamy. Nie wiem, postaramy się nikogo nie, <laughs> nie trafić. Mniej więcej.
Lepiej, żeby jednak to pozostało w twoich rękach w takim razie.
E, tak się strzela.
Strze- strzelać rozumiem przyjemnie, ale dostać?
E, wbrew pozorom to nie boli tak bardzo. To kwestia przyzwyczajenia. Myślę, że ludzie bardziej jakoś psychicznie boją się tego postrzału. E, a tak naprawdę jest to kulka wypełniona żelatyną. Ona jest dość miękka i przy zderzeniu po prostu rozbija się, zostawia taki e, ślad farby. Naprawdę nie jest to bolesne, co świadczy o tym, że no jednak kobiety grają w polskim paintballu.
I to jest żywy dowód na to. Ja wciąż czuję się jednak troszkę jeszcze niepewnie i, i pewnie powinnam renegocjować warunki swojego ubezpieczenia, ale na razie zostajemy tu dzielnie i będziemy relacjonować, jak te zawody będą dziś przebiegać, a trzeba dodać, że są to eliminacje do Mistrzostw Polski, czyli nie są to pierwsze lepsze e, drużyny zebrane z podwórka, ale faktycznie poważni zawodnicy.
Agata Wolna, bardzo dziękujemy. Już za chwilę Bogdan Rymanowski.